Mus jabłkowy to deser, który zapewne znasz. Prosty, lekki, a jego zapach kojarzy się z domowym ciepłem. Dziś będzie deser, który może stać się czymś więcej. Będzie on naturalnym sprzymierzeńcem Twojego zdrowia. Pokażę Ci, jak za pomocą trzech darów natury, owoców jarzębiny, owoców aronii i omanu możemy zmienić mus jabłkowy w trzy prozdrowotne eliksiry. Jeżeli jesteś gotowy na taki mały eksperyment i małą rewolucję w kuchni, to wciśnij subskrypcję, a ja zaczynam prezentację. Mam nadzieję, że to sprowokuje Ciebie również do takich eksperymentów w Twojej kuchni. Propozycja pierwsza. Mus jabłkowy z owocem jarzębiny. Podstawą jest mus jabłkowy. Jak go zrobić, mówiłem w odcinku zatytułowanym Mus jabłkowy z trzech odmian. Trzy oblicza jednego smaku. Odcinek pierwszy praktycznego gotowania. Miniaturkę filmu widzisz na ekranie, a link zamieszczam w opisie pod filmem. Ponieważ szanuję Twój czas, przechodzę do konkretów. Z samej jarzębiny można przygotować dżem, marmoladę czy konfiturę, ale trzeba pamiętać jedną zasadę. Świeże owoce jarzębiny zawierają trujący i niesmaczny sorbitol. W gotowaniu nie ma obaw, sorbitol zostanie usunięty. Dlaczego warto dodać owoc jarzębiny? Bo wspiera on odporność i pracę układu pokarmowego, działa moczopędnie, przeciwzapalnie, a także posiada silne właściwości przeciwutleniające. To wszystko otrzyma organizm, jeżeli dodasz je do musu. A teraz jak to zrobić? W trakcie robienia bazowego musu jabłkowego wsypujemy dwieście gram suszonych owoców jarzębiny. Jeżeli to będą świeże owoce, możemy wsypać nawet trzysta gram. Musimy dobrze wymieszać i na maleńkim ogniu dusić jeszcze około dwudziestu minut. Na koniec blendujemy wszystko, dodajemy miód do smaku i wekujemy. Ja dodaję jedną łyżkę miodu na litr musu. Taki mus ma bardzo ciekawy smak i pasuje nawet do szarlotki, serników, ryżu czy owsianek. Propozycja druga. Mus jabłkowy z owocem aronii i dodatkiem witaminy C. Dlaczego warto? Aronia to jedno z najbogatszych źródeł antyoksydantów. Jej ciemne owoce zawierają antocyjany, witaminę C i rutynę, które znakomicie wzmacniają naczynia krwionośne, chronią organizm przed wolnymi rodnikami, wspomagają odporność i mogą korzystnie wpływać na poziom cholesterolu i cukru we krwi. Do tego, jeżeli dodamy witaminy C, która jest silnym przeciwutleniaczem, bardzo korzystnie wpłynie to na układ odpornościowy i znakomicie Przyspiesza produkcję kolagenu, co wpływa na zdrowie skóry, zębów, kości czy naczyń krwionośnych. Taki miks to super wsparcie dla organizmu, a dodatkowo smaczny dodatek do dań. Jak wykonać taką mieszankę? Aronię przemrożoną, jeżeli jest świeża, w ilości trzysta gramów na kilogram, mieszamy w połowie gotowania musu jabłkowego. Jeżeli aronia jest suszona, dodajemy dwieście gramów na kilogram musu. Gdy wszystko jest prawie miękkie, blendujemy i jeszcze dusimy pięć do dziesięciu minut. Pamiętaj, witaminę C dodajemy tylko do prawie zimnego musu. Dlatego jeżeli mus będzie konsumowany na bieżąco, dodajemy łyżkę witaminy C na kilogram musu chłodnego i około dwóch do trzech łyżek miodu, żeby złagodzić kwasowość witaminy C. Jeżeli dla Ciebie mus będzie zbyt kwaśny, po prostu zmniejsz ilość witaminy C. Wszystko dokładnie mieszamy, odstawiamy jeszcze na jedną dwie godziny i przechowywujemy w lodówce. Jeżeli chcemy dłużej przechować mus, po prostu po przygotowaniu musu wekujemy go i pasteryzujemy, ale bez witaminy C. Witaminę C i miód dodajemy po otwarciu weka tuż przed spożyciem. Oczywiście musimy to wszystko wymieszać i odstawić na godzinę do maceracji. Taki mus znakomicie sprawdzi się jako dodatek do naleśników, gofrów, ryżu, lodów i sorbetów jako baza owocowa. Sprawdzi się również jako dodatek do placuszków i racuchów, podane z musem zamiast śmietany czy syropu. Obiadowo warto zrobić kopytka leniwe, które należy polać musem. To taki słodki, słodko-kwaśny obiad. Bardzo polecam ten mus, bo mus jabłkowo-aroniowy to prawdziwa tarcza ochronna dla organizmu, szczególnie teraz w okresie jesiennym. Trzecia propozycja to mus jabłkowy na wywarze z omanu z cynamonem. Bardzo lubię tę wersję, bo to naturalny energetyk. Dodaje sił i poczucie przypływu energii. Bardzo polecam wypróbować, bo dodatkowo ma niepowtarzalny smak. Dlaczego warto? Oman wielki to roślina zielarska używana od wieków. Jego korzeń zawiera między innymi inulinę, olejki eteryczne wspierające drogi oddechowe. Oman działa wykrztuśnie, wspiera oczyszczanie dróg oddechowych, łagodzi dolegliwości trawienne, wspomaga mikroflorę jelit dzięki zawartości inuliny. Dodatkowo, jak wspomniałem, dodaje energii. W połączeniu z cynamonem wzmacnia się efekt rozgrzewający i przeciwbakteryjny.
A teraz pokażę, jak robimy taki miks. Różnica zaczyna się już na samym początku, bo najpierw musimy zrobić wyciąg z korzeni omanu. Na dwa litry musu ja daję półtorej szklanki wody i wsypuję dwie łyżki omanu. To przykrywam, doprowadzam do wrzenia, to przykrywam, doprowadzam do wrzenia i gotuję pięć siedem minut. Następnie odcedzam oman i dopiero do tego wywaru dodaję jabłka i duszę. Na dwa litry musu jabłkowego dodajemy łyżkę stołową cynamonu i jeszcze pięć minut dusimy. Gdy mus mamy gotowy, dodajemy łyżkę miodu i wekujemy. Ja miodu nie dodam, rozleję do słoików i pasteryzuję, żeby zachować ten mus na dłużej. To smaczny dodatek do naleśników, placuszków, racuchów, ale również można dodać go do mięs, szczególnie do kaczki, gęsi, wieprzowiny. Łagodzi tłustość. Polecam również do pierogów z mięsem, podane z łyżką musu jabłkowego i na koniec placki ziemniaczane w wersji tradycyjnej. Mus dodajemy zamiast śmietany. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodobał. Koniecznie spróbujcie. Choćby nawet dlatego, żeby poznać nowe smaki. Eksperymenty te pokazują, że prosty deser może stać się naturalnym sprzymierzeńcem Twojego zdrowia. Wystarczy tylko sięgnąć po odpowiednie dodatki. Jeżeli chcesz więcej przepisów tego typu, napisz w komentarzu, a ja zrobię kolejne filmiki z niespodziankami. Kliknij łapkę, zasubskrybuj, a ja zapraszam Ciebie na kolejne odcinki gotowania z ziołami. Do zobaczenia wkrótce.